Rączka gotuje po śląsku.
No witajcie, roztōmili ludkowie. Dzisiej by tak coś trza było kōnkretnego zjeść przi niedzieli czy na niedziela. Chociŏż dzisiej ludzie już i w tydniu dobrze jedzōm i zawsze nōm starka gŏdŏ, że ludzie teroz za dobrze jedzōm, a za mało robiōm. Coś w tym je, bo potym halatōmy, że tu boczki wylazujōm, tu za dużo wŏżymy, a może szkopuł tkwi w tym, że richtig za dobrze jymy, a za mało sie ruszōmy. Ale niy bydymy dzisiej gŏdać ô dietach, niy bydymy dzisiej gŏdać ô tym, że trza jeść ino szałŏty, bo jŏ dycki gŏdōm, że trza dobrze pojeść, ale tyż trza to potym spolić. Ô spŏlaniu dzisiej gŏdać niy byda, bo ôd tego sōm inksi specjaliści, co tam w tych siłowniach was trynujōm, a jŏ dzisiej proponuja rzecz, kerõ uwielbiōm, właściwie danie, kere musi być na mojim stole świōntecznym czy jakimś takim wyjōntkowym, kaczka. Kaczka dycki była, je i bydzie, ale ta kaczka bydzie tako troszka inakszyj zrobiōnŏ. Bydōm to dokładnie piersi z kaczki i ône bydōm marynowane, czyli moczōne w apluzynach. Niy wiym, czy wiycie, że apluzyny dŏwajōm taki fajny poszmak i przede wszyskim miynsko kruszeje. Tōż cōż potrzebujymy do tego przepisu? Sztyry piersi z kaczki. To już dwie kaczki na to idōm, no ale co zrobić? Sok jabłkowy, setka. Sok z apluzyn, 100 mililitrōw, nojlepszy z takich wyciskanych. Jedna apluzyna świyżŏ, piyńć jabłek takich winnych, ale to jeszcze przidzie ku tyj kaczce, zarŏz powiym. Jedna laska cynamōnu, czyli skórzice, pŏra takich tych gniŏzdek anyżu, sōl, masła 7 deka, żurawina, jak mŏcie kōnfitura, to dwie take łyżki, no i 40 żubrōwki. Ta żubrōwka to niy po to, żeby sie tam łyknyć przi robocie, no żeby sie to wszystko fajnie przeszło. I już gŏdōm. Żeby kaczka była smacznŏ, trzeba jã dobrze zamarynować. Beztōż bierymy te piersi i jŏ proponuja ponacinać. I teroz nacinać ôd strōny skōry, ale tak, żeby przeciōńć ta skōra, ale niy naruszyć miynsa. Nacinōmy tak, żeby z miynsa zrobiła sie takŏ szachownica. Piersi ôczywiście trza zasolić, ponacierać fajnie z jednyj, z drugij strōny. No i teroz tak, sok z apluzyny trza wyfyrlać z tym jabłkowym, a ta świyżŏ apluzyna pokroić w take tajle, w take ćwiartki, ōsymki, zwoł jak zwoł, dociepnyć tam ta laska cynamōnu i te anyże. I do tego, suchejcie, do tak przigotowanej marynaty wciepać ta kaczka. No i lepsze, żeby ôna tak poleżała cołkõ noc, wtedy dobrze sie przegryzie, no i smacznie bydzie na talerzu. Jak kaczka mōmy zamarynowanõ, nojlepsze se to zrōbcie na przykład w sobota, a w niedziela przistympujymy do warzyniŏ. Ôbsmażōmy kaczka bez tłuszczu. Ôna mŏ tela swojigo tłuszczu, że tam niy trza specjalnie dodŏwać inkszych. No i teroz zaczynōmy ôd skōry. Pamiyntejcie, że dobrze zrobiōnŏ kaczka to je takŏ, że niy ma tego biŏłego tłuszczu pod skōrōm, ôna je dobrze wytopiōnŏ.
Zaczynōmy ôd skōry, ôd zimnyj patelnie, bo kaczka i gynś sōm wyjōntkiym, kedy zaczynōmy ôd zimnych patelni, a niy ôd ciepłyj patelnie, bo wtedy cołki tyn tłuszcz sie fajnie wytopi. No a jak dōmy na wrawo patelniã, automatycznie kaczka sie zetnie, skōra sie zetnie i tłuszcz bydzie pod skōrōm, a chcymy, żeby to było idealnie zrobiōne. Czyli pamiyntejcie, że ôd zimnyj patelni zaczynōmy. Wciepujymy ta kaczka ôd strōny skōry, skōra sie wytopi, przeciepujymy na drugõ strōnã. No i potym podlywōmy to wszysko wodōm z tyj marynaty, a właściwie to marynatōm, bo tam wody niy ma. Przikrywōmy, ôkoło godziny duszymy. W miyndzyczasie krejymy te jabka, przesmażōmy na masełku i jak ône już bydōm lekko take zmiynknyte, ale to muszōm być winne jabka, dodŏwōmy tam żurawiny i pod kōniec wlywōmy ta żubrōwka, tak żebyście jōm niy wypili, pamiyntejcie. Potym ino sie to wszysko redukuje, no i co? Kaczka je fajnie uduszōnŏ, krejymy jōm w take plasterki ôkoło 1 cyntymetra, a jabka, kere nōm sie zrobiły z żurawinōm i z żubrōwkōm, idōm pod spodek kaczki. To tak teroz nowocześnie już bydzie podane. Kaczka je na tym, no, na tych jabkach, a z tyj marynaty i z tego, co tam sie dusiło, wyciōngŏcie te apluzyny, a reszta blendujecie blenderym. Automatycznie samo sie to zagęszczŏ i to je nojlepszŏ zołza do tyj kaczki na świecie. Do tego proponuja kopytka, biołe kluski, to co my radzi na Ślōnsku. Mōmy te jabka, beztōż jakichś kapustōw już specjalnie niy trza szykować. Naprŏwda smaczne dani. No ino, że trza dziyń pryndzyj go przirychtować. Kochani ludkowie, w niedziela bydōm se was domownicy chwŏlić, jak poszykujecie take wspaniałe dania. No i przipōminōm, że przepis ôczywiście tyż bydzie w mojij ksiōnżce, kerŏ już niydługo bydzie w ksiyngarniach. Ôna sie bydzie nazywała Rączka gotuje na beztydziyń i święta. A jŏ dzisiej sie już żegnōm. Trzimejcie sie, pyrsk, a jeszcze posłuchejcie dobryj muzyki.